Siema wszystkim, oczywiście łapy nie ma. Dzisiaj projekt redukcja, celowo dzisiaj nagrywam, ponieważ było sporo pytań, co z moją redukcją, co z projektem, więc czas w końcu zrobić kolejne podsumowanie. A plany były takie, aby robić to co miesiąc i chyba według moich obliczeń minął miesiąc. Jedziemy! Przypomnienie, 13 kwietnia kurs Powerbuilding w Gdańsku oraz 27-28 Lublin, instruktor trójboju siłowego. Zapisy macie w komentarzach. Jeśli by w komentarzach linki nie działały, to wejdźcie w opis filmu. Nowy kod! Nowy kod KFD na chorą córkę. Tyle. Szybkie podsumowanie całej redukcji. Waga startowa 114,6, teraz 106,8. Czyli schudłem aż 7,8 kg i w pasie straciłem już 7 cm. Teraz macie wykres, który pokazuje, jak schodziłem z tygodnia na tydzień. No i cały wykres pokazuje, że mamy tendencję spadkową. Waga dalej spada, pomimo tego, że kalorie są takie same jak na początku. Minął kolejny miesiąc diety i prowadzę ją perfekcyjnie. Były takie komentarze typu: a czemu ty się chwalisz na początku swojej przygody z dietą? Nie na początku, bo już jest prawie trzeci miesiąc, albo już jest trzeci miesiąc pełnej diety i każdy dzień jest dla mnie motywacją i robię to skrupulatnie, idealnie, od początku do teraz. Było sporo okazji i imprez, i wyjazdów, gdzie mogłem złamać dietę, byłem zorganizowany i mnie w ogóle nie kusiło i tak będzie do końca. Więc prowadzenie diety to jest najłatwiejsza rzecz na świecie, jeśli ma kto ci gotować, czyli jak moja żona. No, druga sprawa, ja jestem niejadek i też jestem wybredny i potrafiłem złamać wszelkie moje przyzwyczajenia żywieniowe i odpuściłem to, co lubiałem jeść. Więc jest to duży krok do przodu w mojej, powiedzmy, w mojej kulturze żywienia. Kolejna kwestia to jest trening. I przyznam się, że jeśli chodzi o trening, to mam mniej czasu, trenuję 2-3 razy w tygodniu, ale przy prowadzeniu diety perfekt w zupełności to wystarczy, ponieważ więcej roboty tutaj robi dieta, czyli w paleniu tłuszczu. Natomiast jak trenuję, to robię klasycznie trening siłowy, czyli podnoszę jakiś tam ciężar, ale nie są to ćwiczenia główne, albo są ćwiczenia główne, ale opieram się na wielu akcesoryjnych i rehab. Plus do tego ćwiczenia aerobowe na orbitreku, czyli włączam sobie serial i jakoś tam zlatuję te 20 minut i tyle. Jak znajdę więcej czasu, będę trenował częściej, no i wtedy muszę podbijać kalorie, a tak to nie muszę podbijać kalorii. Dalej jestem na 3000, czyli od początku diety do teraz nic się nie zmienia i waga dalej, dalej, dalej leci. I czym później będę obcinał kalorie, tym ta dieta będzie bardziej zdrowsza, będzie taka, jaka powinna być.
Przez ten czas miałem sporo czasu, aby się zastanowić nad swoimi celami i po dłuższym przemyśleniu zdecydowałem, że chciałbym ważyć grubo poniżej 100 kg. Na scenie miałem 100 kg, 99 kg, maksymalnie 97 i była totalna żyła, więc jak teraz bym szedł naturalnie poniżej 100 kg grubo, na przykład 93, 92, to by była kosa forma. Dlaczego naturalnie? Bo chcę zrobić to na dwa etapy. Pierwszy etap będzie zejście naturalne i zobaczycie, jak sylwetka wygląda u osoby, która już jest zaawansowana, ile tych mięśni ma po redukcji. No i później drugi etap, wejście w bombę i zobaczycie różnicę sylwetki u osoby naturalnej i osoby, która osiągnęła też w pełni formę, pełną formę sylwetkową, biorąc środki dopingujące. To jest cel pierwszy. Tego w Polsce wiem, że nikt nie robił. Będę oczywiście Wam pokazywał regularnie badania, tak jak robiłem to teraz, wcześniej. I jest to też kolejna motywacja dla mnie, dla Was też, abyście zobaczyli, że czy idzie zbudować sylwetkę naturalnie, czy nie idzie i czy środki dopingujące są tak istotne w budowaniu sylwetki, czy nieistotne, albo mniej istotne. Tak, druga rzecz. Jeśli by ważył 93, 92, głęboko by się zastanowił, czy by nie wrócić do trójboju siłowego w tych niższych kategoriach, czyli w federacjach tych zawodowych do 90 kg, czy w IPF-ie do 93. To było bardzo ciekawe. No i Strength Wars, wtedy by wrócił do Strength Wars. Już bym nie wybierał konkurencji bardziej siłowych, tylko pull-upy, dipsy, czyli dla osoby, która waży mniej, jest to duży, duży plus, ponieważ dając na przykład 40 kg w podciąganiu czy w dipsach, wtedy miałbym dużą, dużą, większą przewagę od osób, które są dużo cięższe, są silne w bojach głównych, a ja przez to, że zrobię redukcję, tej siły takiej dużej nie będzie w tych bojach, chociaż ona też nie będzie mała. Będę miał dużą przewagę w podciąganiu, w dipsach, czyli będę robił te ćwiczenia, które nie zrobi osoba większa, cięższa, na przykład ważąca 130 kg. To. Kolejną sprawą jest rowlifting. Nie wiem, czy słyszeliście o takiej konkurencji w kalistenice. Rok temu startowałem w samych siadach, a teraz chciałbym wystartować w całym trójboju kalisteniki. To znaczy podciąganie na drążku, max, oczywiście z ciężarem na raz, dipsy max oraz siady. Chciałem wystartować w kwietniu, ale patrząc na mój czas, nie ma szans, najmniejszy szans, aby tam wystartował. No ale spróbuję za rok i przygotuję się na te Mistrzostwa Europy. Jak wiecie, mam rekord Europy w rowlifting w przysiadzie. Tam jest 3 sekundy pauzy na dole.
Bez butów trójbojowych, na boso, bez neoprenów, bez taśm i bez pasa. 250 kg zrobiłem na 3 sekundy pauzy z dużym, dużym zapasem. Jeszcze wtedy z kontuzją kolana. A zapas miałem na gdzieś 270. Rekord świata jest 300 kg, ale ja będę dużo, dużo niższej wadze, więc te rekordy są troszeczkę inne do tych kategorii wagowych. To po pierwsze, a to dopiero za rok, zobaczymy, bo jest dla mnie motywacja z tego względu, iż jest to nowy sport, coś nowego i mając tytuły w trójboju, w kulturystyce, w Strength Wars, to kalistenika byłaby świetnym uzupełnieniem, szczególnie jeśli teraz jest moda. W podciąganiu rekord mam 75 kg, w dipsach 120 kg. Więc dodając do tego bardzo mocny siad, liczyłem według punktów, byłbym w pierwszej trójce na Europie. Więc jest o co walczyć.